XXXI Forum Ekonomiczne w Karpaczu, tegoroczna edycja jest pod wieloma względami wyjątkowa. Gościmy rekordową liczbę uczestników. Mamy aż 5200 gości. To różnorodność ścieżek tematycznych. Staraliśmy się dostosować do obecnej sytuacji, która znajduje się w Polsce, w Europie czy na świecie. Wojna, która wybuchła 24 lutego, przedefiniowała nie tylko to, jak wygląda Europa Środkowo-Wschodnia, ale również i cały świat. Pod względem bezpieczeństwa, ale również i pod względem gospodarczym. Poruszamy również kwestie dotyczące Polonii za granicą, innowacji, cyberbezpieczeństwa, kultury. Kończymy to podsumowującą galą, podczas której zostają wręczone najważniejsze nagrody.
Europe needs wise and brave and balanced leaders, and you are definitely one of them.
Na Forum Ekonomicznym mamy możliwość porozmawiania my jako teoretycy z praktykami o najważniejszych zagadnieniach, które nurtują gospodarkę. Bardzo przydatne są panele, które są organizowane przez Forum Ekonomiczne, a szczególnie muszę tu powiedzieć oczywiście panele w strefie SGH, które dotyczą konkretnych tematów poruszanych w raporcie opracowywanym przez naszych specjalistów, a także przez Forum Ekonomiczne.
Znakomita możliwość do tego, żeby zapromować narzędzia, zapromować możliwości, przedstawić przedsiębiorcom informacje, gdzie mają się skierować, z czego mogą skorzystać i porozmawiać z nimi, jakie mają problemy, porozmawiać z nimi, jakie oni widzą rozwiązania do tych swoich problemów. I na ten temat rozmawialiśmy, dyskutowaliśmy i z przedsiębiorcami, i z organizacjami pozarządowymi, i także z organizacjami, które promują Polskę za granicą, polskich przedsiębiorców. Bardzo się cieszę z zaangażowania, bardzo się cieszę, że bardzo dużo osób, instytucji aktywnych, tak jak my, jak Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, mogła w tych panelach uczestniczyć i promować polską gospodarkę.
Bardzo wiele również jest tutaj zawsze poruszanych kwestii gospodarczych, społecznych, międzynarodowych, polityki zagranicznej. Wielu ciekawych gości, bardzo często ponad podziałami politycznymi.
We are very grateful for the opportunity to present what we are doing in Montenegro in the field of innovation and in the field of smart specialization. Throughout the whole event, we had a great opportunity of networking and meeting new people from different levels, from the governmental level, but also from the industrial sector, from the innovation sector, and so many stakeholders in the process of technological development.
We've been discussing here in these couple of days the importance of space exploration for the economy. NASA is returning to the moon with the Artemis program, and we are doing it with our European partners. So here we're talking about how we can work together in new ways and what challenges we may have together in learning to govern in space as a whole planet.
Z mojej perspektywy jako sportowca udział w forum jest to duży plus, ale też i wyróżnienie, ponieważ mogę pokazać, że sport to jest też taka branża, w którą warto inwestować i przedstawić właśnie siebie czy grupę nas, sportowców, jako w pewnym sensie biznes, jak inwestycje i przekonać właśnie potencjalnych sponsorów, partnerów, inwestorów, że sport może przynieść im również korzyści.
Organizacja forum to wielkie wyróżnienie, prestiż, a zarazem potwierdzenie roli i znaczenia Dolnego Śląska na gospodarczej mapie Europy. Dolny Śląsk to dzisiaj jeden z najdynamiczniej rozwijających się regionów Unii Europejskiej. Jako gospodarz Dolnego Śląska mogę nieskromnie powiedzieć, że nasza obecna pozycja w Europie jako regionu nowoczesnego, innowacyjnego i otwartego wynika m.in. właśnie z umiejętnego wykorzystywania takich szans rozwojowych, jak ta, która właśnie przed nami stoi.
Szerokie zainteresowanie mediów, szerokie zainteresowanie, powiedziałbym, świata nawet, na pozycję Dolnego Śląska będzie z całą pewnością procentować w przyszłości i w wymiarze gospodarczym, i w wymiarze politycznym. Nie mówiąc o tym, że zyskuje na tym cała Polska. Obecność podczas tutaj naszych obrad najwyższych władz Unii Europejskiej, przedstawiciele polskiego rządu, którzy uczestniczą w każdym filarze, że tak powiem, tematycznym tego forum, sprawiają, że jest taka bezpośrednia korzyść dla polityki polskiej i europejskiej.
Cieszę się, że możemy po raz kolejny spotkać się, rozmawiać w bardzo szerokim gronie o problemach, ale też o możliwościach. Cieszę się również, że korzystacie Państwo z uroków nie tyle samego centrum tutaj kongresowego, co również z uroków miasta Karkonoskiego Parku Narodowego.
W tym roku też z partnerami z Dolnego Śląska organizujemy wspólny panel i mogę każdemu tylko polecać przyjechać tutaj na forum, bo można naprawdę tutaj poznać nowe, wspaniałe kontakty do tematów inwestycyjnych i kooperacyjnych i jestem wdzięczny, że mogę być ponownie tutaj i jestem przekonany, że nie ostatni raz.
Warto dołączyć do strefy DIR, ponieważ mamy tutaj możliwość poznania bardzo ciekawych osób, których na co dzień byśmy nie poznali. Mamy możliwość zaprezentowania się, pokazania swoich produktów i opowiedzenia o nich bezpośrednio, co jest najważniejsze w biznesie, ponieważ bezpośredni kontakt daje możliwość po prostu nawiązania dużo lepszych relacji i zdobycia tych kontaktów, które rzeczywiście zaowocują.
To doskonałe miejsce, aby budować relacje, budować kontakty, poznać nowych ludzi i szczególnie jest to doskonała okazja dla firm, które tworzą model sprzedaży B2G, Business to Government, ponieważ jesteśmy w stanie tutaj poznać ludzi odpowiedzialnych za tworzenie biznesu w danych państwach europejskich.